Garwolińska Strefa Aktywności Gospodarczej. To właśnie to miejsce. Kilkadziesiąt hektarów ziemi przeznaczonych pod zabudowę przemysłową. Własność powiatu zlokalizowana na terenie miasta. Powstała 1 czerwca 2009 roku na mocy uchwały Rady Miasta Garwolin uchwalającej plan zagospodarowania przestrzennego dla tego obszaru i ustalającej przeznaczenie tego terenu pod zabudowę przemysłową. Jest szansa, że w ciągu najbliższych kilku lat po uzbrojeniu tego terenu przez Starostwo Powiatowe, pierwsze kroki zostały już podjęte, w przyszłym roku starostwo rozpocznie tutaj budowę głównych dróg. Jest szansa właśnie, aby inwestorzy, którzy już w tej chwili pukają do drzwi starostwa o wykup tej ziemi pod zabudowę przemysłową, stworzą tu nowe miejsca pracy, zbudują zakłady przemysłowe, magazyny. To wszystko da na pewno wiele miejsc pracy mieszkańcom Garwolina, tak jak w przeszłości dał wiele miejsc pracy Avon. Idea powstania takiej strefy aktywności gospodarczej tak naprawdę zrodziła się w latach 99-2000, kiedy w momencie rozbudowy Esmeraldy wykupionej przez Avon okazało się, że są straszne problemy z nabyciem gruntów od prywatnych właścicieli, ponieważ Avon jest w większości zlokalizowany na gruntach wykupionych od prywatnych właścicieli. Aby uniknąć tego typu problemów na przyszłość, powstał taki pomysł, aby utworzyć na terenie miasta strefę aktywności gospodarczej. Strefę, która będzie przeznaczona właśnie pod zabudowę przemysłową. Jeżeli pojawi się odpowiedni inwestor, to będzie bez problemu można go szybko tutaj zlokalizować. Gdyż taki inwestor jest na pewno cenny dla miasta z tego względu, że, tak jak wcześniej wspominałem, daje miejsca pracy oraz daje wpływy podatkowe do budżetu miasta, za które można wykonać różne inwestycje ważne dla mieszkańców. Znajdujemy się w miejscu, gdzie już niedługo rozpocznie się budowa krytej pływalni w Garwolinie. Idea budowy akwaparku powstała tak naprawdę w kadencji 2002-2006. We wrześniu 2006 roku burmistrz Tadeusz Mikulski ogłosił przetarg na wykonanie projektu budowy krytej pływalni w Garwolinie. Przetarg ten został rozstrzygnięty już w obecnej kadencji w listopadzie 2006 roku. Przeznaczyliśmy wówczas na wykonanie projektu jako Rada Miasta 245 tysięcy złotych. Projekt został wykonany do końca 2007 roku.
A pozwolenie na budowę, a wcześniej decyzja o lokalizacji inwestycji celu publicznego wydana przez burmistrza zostały uzyskane w grudniu 2008 roku. Tak więc pozwolenie na budowę tego obiektu ważne jest jeszcze przez cały najbliższy rok. W momencie, kiedy miasto uzyskało pozwolenie na budowę, a była to już połowa obecnej kadencji, tak naprawdę teoretycznie można było, jak uważa wielu, rozpoczynać budowę tej inwestycji. Jednakże od początku obecnej kadencji istniał pomiędzy większością w Radzie, czyli Stowarzyszeniem dla Garwolina, a burmistrzem miasta Tadeuszem Mikulskim pewien konsensus co do tego, że burmistrz nie ogłosi przetargu do momentu, dopóki miasto nie pozyska znacznych środków zewnętrznych z Unii Europejskiej. Początkowo zarówno burmistrz, jak i my uważaliśmy, że jest możliwość pozyskania aż 85% dotacji ze środków Unii Europejskiej. Później poprzestaliśmy na 50%. W końcu okazało się, że wniosek burmistrza złożony w 2009 roku do Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Mazowieckiego został sklasyfikowany na bardzo odległym miejscu. Został zakwalifikowany zarówno formalnie, jak i merytorycznie, jednakże uzyskał tak małą ilość punktów, że został, tak jak i wszystkie pozostałe wnioski z tego projektu, umieszczony na liście rezerwowej, czyli można krótko powiedzieć, został załatwiony pozytywnie odmownie. W sytuacji, kiedy okazało się, że dotacji unijnych na budowę basenu nie otrzymamy, należało znaleźć jakiś inny sposób, aby odciążyć finansowanie w 100% przez miasto. Tak więc 25 marca bieżącego roku zwróciłem się do zarządu powiatu w osobach starosty i wicestarosty powiatu garwolińskiego z propozycją wsparcia budowy tego obiektu. Propozycja została przyjęta pozytywnie. Wiosną i latem bieżącego roku komisje Starostwa Powiatowego pracowały nad tym pomysłem i 28 września bieżącego roku Rada Powiatu podjęła uchwałę, w której zdecydowała się wesprzeć budowę miejskiego akwaparku w wysokości do 2 milionów złotych w latach 2011-2013. Dodatkowo gmina Garwolin też podjęła taką uchwałę o dofinansowaniu tej inwestycji w wysokości 200 tysięcy złotych. Jest szansa, że pozostałe gminy, a przynajmniej ich część gmin powiatu garwolińskiego również w jakiejś kwocie dofinansują tę budowę. Z tego względu, że mimo że akwapark został zlokalizowany na terenie miasta i tutaj powstanie, będzie on służył nie tylko mieszkańcom miasta, których jest 17 tysięcy, ale będzie również służył mieszkańcom powiatu i gminy powiatu garwolińskiego, których w sumie jest 110 tysięcy. Inwestycja ta Jest inwestycją ważną dla mieszkańców, czemu dali oni wyraz w referendum miejskim w dniu 20 czerwca, kiedy w bardzo dużej ilości głosujących, blisko 80%, opowiedzieli się za potraktowaniem tej inwestycji przez władze miasta jako inwestycji priorytetowej. 30 września burmistrz Garwolina ogłosił przetarg na wyłonienie wykonawcy tego obiektu. Zostały złożone dwie oferty. Otwarcie ofert nastąpiło w dniu 21 października. Jedna oferta opiewa na kwotę niecałe 15 milionów, druga niecałe 20 milionów. No, różnica pomiędzy tymi dwoma ofertami jest znaczna. W chwili obecnej następuje badanie tych ofert pod względem formalnym i merytorycznym, czy spełniają wszystkie wymagania. W momencie, kiedy Państwo będą oglądali ten materiał, zapewne wykonawca zostanie już wyłoniony. Zadaniem władz miasta w nadchodzącej kadencji, a zwłaszcza burmistrza miasta jako organu wykonawczego, jest dołożenie maksymalnej staranności, aby obiekt ten, tak drogi i kosztowny w wykonaniu, a następnie w utrzymaniu, został wykonany z należytą starannością i w najwyższej jakości. Ja ze swej strony mogę tylko obiecać, że jeżeli Państwo mi zaufają i zostanę burmistrzem Garwolina, dołożę wszelkich starań i osobiście dopilnuję wszelkich prac, aby ten budynek mógł służyć nam, naszym dzieciom, a nawet naszym wnukom. Aby mógł rozwijać talenty pływackie, aby mógł służyć rekreacji, rehabilitacji i zdrowemu wypoczynkowi. Za moimi plecami znajduje się miejsce, gdzie zostanie wybudowany zbiornik przeciwpowodziowy, zbiornik retencyjny, który ma chronić Garwolin przed falą kulminacyjną, która każdej wiosny z topniejącego śniegu oraz z nadmiaru opadów deszczu spływa doliną Wilgi od Miastkowa w kierunku Garwolina. Zbiornik retencyjny ma przechwycić tę kulminacyjną falę po to, aby woda z topniejącego śniegu na terenie miasta oraz ścieków wodnych, które doprowadzają do rzeki Wilgi wodę z terenów pól miejskich, mogły spokojnie przez miasto przejść i dopiero wówczas, żeby ta fala mogła być stopniowo spuszczana. Pod zbiornik w obecnej kadencji została wykupiona powierzchnia 33 hektarów podmokłych, głównie podmokłych łąk znajdujących się pomiędzy Leszczynami a Niecieplinem. W chwili obecnej są prowadzone prace aktualizacyjne projektu tego zbiornika. Gdy zostaną ukończone, będzie możliwość wystąpienia, dokonania uzgodnień z Regionalnym Zarządem Gospodarki Wodnej w Warszawie, uzgodnień, których skutkiem będzie uzyskanie pozwolenia wodnoprawnego, następnie pozwolenia na budowę. Wówczas będzie możliwość wystąpienia do Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Mazowieckiego zadanie retencyjność oraz do Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska o dofinansowanie tego zadania, gdyż jest to podobnie jak akwapark zadanie dość kosztowne. Wstępna kalkulacja kosztów wynosi około, budowy tego zbiornika wynosi około 18 milionów złotych, tak więc na chwilę obecną w budżecie miasta jest zabezpieczone 15% tej kwoty i bardzo ważne jest, aby zrobić wszystko i dotrzeć tam, gdzie się da, aby uzyskać maksymalną wielkość dofinansowania, czyli 85% tej inwestycji. Zbiornik retencyjny będzie służył miastu nie tylko jako przeciwpowodziowy zbiornik, który będzie zatrzymywał tę kulminacyjną falę zagrażającą miastu i jego mieszkańcom, ale również w jakimś okresie czasu, zwłaszcza letnim, będzie mógł być wykorzystywany, o ile odpowiednio zgromadzona ilość wody w nim pozwoli dla celów rekreacyjnych. Gorzej może być w zimie, gdyż w zimie według zaleceń projektantów ten zbiornik powinien być całkowicie osuszony, tak aby na wiosnę mógł przyjąć maksymalną ilość wody. Budowa zbiornika retencyjnego, tak samo jak budowa akwaparku, to duże wyzwania dla miasta. Obydwie inwestycje są to inwestycje pionierskie, nigdy nie były realizowane przez miasto, dlatego uważam, że należy je wykonać nie w oparciu o dotychczasowe schematy i rutynę, ale wkładając w nie maksimum serca i maksimum staranności przy kontroli realizacji tych inwestycji. I to ze swej strony mogę Państwu gwarantować, że będę, jeżeli będę miał taką możliwość, jeżeli zostanę burmistrzem Garwolina, będę starał się zrobić wszystko, aby zostały one wykonane właściwie. Szanowni Państwo, mieszkańcy Garwolina. Garwolin to nasza mała ojczyzna. Tutaj żyjemy, uczymy się, pracujemy. Jej dobro powinno głęboko leżeć nam na sercu. Oprócz tych dużych inwestycji jak akwapark i zbiornik retencyjny, mieszkańcy miasta oczekują również budowy nowej hali sportowej przy zespole szkół nr 5, budynku nowego przedszkola nr 2 w Koszarach, remontów ulic i chodników, budowy nowych dróg i ulic. Te wszystkie sprawy wymagają spojrzenia na miasto jako całość w zupełnie nowym świetle, z zupełnie innej perspektywy. Wymagają energicznego wyjścia poza miasto w poszukiwaniu środków na realizację tych celów.
21 listopada razem możemy odmienić Garwolin. Zapraszam Państwa do oddania głosu na moją kandydaturę na burmistrza miasta Garwolina oraz na kandydatów radnych ze Stowarzyszenia dla Garwolina. Dziękuję bardzo.